Justyna, moja obserwatorka, znalazła się w szpitalu, ma cukrzycę ciążową i szlak ją trafił, jak zobaczyła co, będzie jadła. Dała informację, że ma cukrzycę, miała założony CGM, ciągły monitoring glukozy. Jak dostała porcję rosołu, porcję zupy z rozgotowanym makaronem, wyskoczyło jej do 250. <słuch> śmiać się chce, oglądam te obrazki. No i zielone tam jest, słuchajcie, list sałaty, troszeczkę marchewki, tam jakaś brukserka wędruje, makaron. Oni myślą, że makaron pełnoziarnisty dadzą, to będzie, będzie super dietetyczny. No nie. napisze, że leży w szpitalu i dała znać, że ma dietę cukrzycową. To jakaś porażka jest, pisze, że gdyby sam się nie ogarnął człowiek, to by jeszcze się większej cukrzycy nabawił. Szpitalna dieta niby cukrzycowa, a nie wiem, kto na tym piecze trzyma. Masakra jest, mówi. Masakra. Nie wiem, kto tam pracuje, czy po prostu funduszy nie mają czy nie mają głowy do tego, jak układać dietę, czy po prostu chcą dobić tego pacjenta. Brak mi po prostu słów. Wiem, w Polsce nie jest dobrze, ale też jedyna dobra wiadomość, że służba zdrowia w Anglii też nie jest wcale lepsza, czy we Francji. Ze względu na kolejki zaczynają leczyć w aptekach. U nas, no, jak jeszcze masz tam trochę znajomości, albo przyciśniesz, to się dostaniesz. No, ale jak już się dostaniesz, to cię dobiją. to jest najtańsze jedzenie, najtańsze jedzenie na świecie. Nie chcę mi się wierzyć, aby osoba, która układa te diety dla cukrzyków, robiła to celowo. O mój Boże, apokalipsa!